Kamil, godzina ponad po meczu. Jak emocje drzemią jeszcze w tobie?
No, dalej takie same jak od razu po ostatnim gwizdku meczu jest niesamowicie, jest super uczucie, jesteśmy w elicie po tylu latach, udało się nam awansować, stworzyliśmy super zespół tutaj i jestem bardzo zadowolony z tego, jak graliśmy i każdy za każdego jak grał, walczył. Normalnie nie do opisania uczucie teraz jest.
Po pierwszej tercji jakieś były mocniejsze rozmowy, czy jednak ta wiara, że cały czas atakowaliście reprezentację Rumunii, nie przeszkadzała w tym, żeby wygrać w końcowym rezultacie?
Wiedzieliśmy, co mamy robić, nie było jakichś mocniejszych słów, po prostu nie chciało nam wpaść do tej bramki, żeby strzelić gola, jak już strzeliliśmy pierwszego, poszliśmy za ciosem i udawało się nam zdobywać następne bramki, no i realizowaliśmy cały czas swój plan i udało się nam.
Jako młody zawodnik, co czujesz po takim wielkim sukcesie w porównaniu do tych starszych zawodników, gdzie pewnie troszkę głowa jest chłodniejsza, a w tobie pewnie jeszcze większe emocje buzują?
No, nie wiem, co mam powiedzieć, no niesamowite uczucie, jestem bardzo zadowolony z tego, że się nam udało wygrać. No tyle, no nie wiem, co powiedzieć, buzują we mnie jeszcze emocje i nic, tylko się cieszyć teraz.
Taki turniej to chyba też wyzwanie dla ciebie pod względem indywidualnym, żeby się pokazać.
Nie brałem tego pod tym względem, żeby się pokazać, tylko żeby pomóc drużynie. Tutaj, tak jak w szatni mówiliśmy, że nieważne, czy się ma 36 czy 22 lata, że każdy realizuje to, co sobie założyliśmy i walczymy dla Polski. I z orzełkiem na piersi zawsze jest super zagrać i dokonaliśmy niesamowitego.
Ta atmosfera w zespole to chyba taki klucz do tego zwycięstwa.
Tak, myślę, że to każdy z chłopaków powtarza na wywiadach, no, ale jest to prawda. No, zbudowaliśmy super zespół, każdy walczył. Niesamowite być w takim towarzystwie tutaj i jestem wdzięczny, że mogłem grać w takiej reprezentacji z orzełkiem na piersi w takim turnieju.
Czy są już myśli o elicie, z kim można byłoby się zmierzyć, to chyba marzenie każdego chłopaka.
No, śmialiśmy się z chłopakami w szatni i właśnie z Dominikiem Pasiem, że z Kanadą byśmy chcieli zagrać.
2 lata na Słowacji, jak ocenisz ten przebieg twojej kariery? Sporo można się nauczyć w mocniejszej lidze jak polskiej.
No tak, no ja uważam to za dużą lekcję nauki te 2 lata, które tam spędziłem. I doceniam to, że właśnie władze Mikulasza mnie wzięli do drużyny. Chłopakom też dziękuję i kibicom tam na Słowacji. Super, super czas dla mnie, 2 lata. I myślę, że dużo się nauczyłem, że dojrzałem trochę hokejowo i jestem wdzięczny.
Nowe wyzwanie, gra w zespole Mistrza Czech. Jak ocenisz, jak doszło do tego transferu?
Na razie jestem bardzo zadowolony, ale też mam z tyłu głowy, że jeszcze mnóstwo pracy przede mną, żeby się przebić tam i żeby utrzymać się w tym zespole. No muszę dobrze popracować, żeby tam zostać.
Liga czeska to chyba bardzo mocne wyzwanie w porównaniu chyba do Słowacji, jeszcze mocniejszy i wyższy level.
Tak, Liga Czeska jest już top europejską ligą. No tak jak mówię, że dużo pracy przede mną i mam nadzieję, że mi się to uda, że trochę hokejowego szczęścia mi dopisze i będę pracował na to, żeby się tam przebić.
Jakieś szczegóły, jak to może wyglądać w nowym sezonie, jeśli chodzi o kontrakt? Czy będziesz mógł zostać odesłany do Frydka, jeśli się nie zmieścisz w składzie w Trzyńcu?
Na razie o tym nie myślałem nawet, jak to tam będzie wszystko wyglądać. Skupiałem się tutaj na kadrze, a jak wyjdzie z tym, no to wszystko zobaczymy w trakcie sezonu. Mam kontrakt podpisany z Trzyńcem, a czy się przebije, czy mi się uda zostać w pierwszym zespole, to zobaczymy od moich występów.
Powiedz na koniec, jak zamierzasz świętować ten ogromny sukces.
No, powiem krótko, że był czas na ciężką pracę, a teraz jest czas na świętowanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.